Siemano widzowie, z tej strony ja, Mestes, i dzisiaj powracamy na YouTube'a w nowej odsłonie i w nowej karierze. W sumie w pierwszej karierze na tym kanale kariery, robimy karierę Sunderlandu, czyli Beniaminka, który w tym sezonie przeszedł do Premier League po barażach. Nie pamiętam już z kim, a więc na początku zostawcie suba i łapkę w górę, a menadżerem, który będzie prowadził oczywiście Sunderland, będzie to Fabian Hurzeler, yy, trener Brighton, którego dodałem po prostu do Sunderlandu, bo po prostu tak. No i ogólnie cele na ten sezon, no to wiecie, no zobaczmy oczekiwania zarządu na początek. Celem na ten sezon, czyli na ten pierwszy sezon tej serii, a filmy będą się pojawiać co kilka dni, więc na pewno teraz będę już powracał do regularności, bo mój mikrofon działa na PlayStation i w ogóle, e, więc, mm, więc tak to będzie. Na pewno musimy ściągnąć co najmniej trzech piłkarzy w wieku poniżej dwudziestu lat o potencjale większym niż średnia ocen ogólnych piłkarzy o tej samej pozycji aktualnie obecnych w zespole. No czyli musimy po prostu ściągnąć co najmniej trzech piłkarzy w wieku poniżej dwudziestu lat, no i muszą mieć większy potencjał niż zawodnicy, e, zawodnicy po prostu na razie w składzie. E, drugi to jest zaufanie zarządu ogólnie. Sprowadzić jednego piłkarza spoza wskazanego kontynentu Europa. Musimy po prostu jednego zawodnika z Europy ściągnąć. Wypracować osiemnaście milionów euro zysku ze sprzedaży juniorów w ciągu trzech sezonów, czyli w trzy sezony musimy sprzedać juniorów i żeby było po prostu osiemnaście milionów z tego zysku. Dobra, średni. Premier League uniknij spadku. Emirates F A Cup jedna ósma finału. Premier League w ciągu zakwalifikuje się do UEFA Champions Europa League. Oczywiście ogólnie... Dobra, UEFA Conference League półfinał. Co? Halo, co? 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 Czekaj, jak Euro... Jak Conference League? Wait. Czy oni mi dodali... Czy oni mnie dodali do Ligi Konferencji? Czy oni mnie dodali do Ligi Konferencji? Halo, halo, halo? Co jest? Ej, dodali mnie do Ligi Konferencji. O kurde, no to Sunderland fajną przygodę dodaje, do, dostaje. I zamiast Chelsea chyba dodali mnie. Ta nie widzę Chelsea. Dobra, no to po prostu lecimy z tym sezonem. Dzisiaj też tak e, ogólnie jak będą wyglądały mecze, raczej symulujemy, chyba że dla mnie będzie to ważny mecz, po prostu rozegram go. Raport ze szkółki juniorów, przejdź do szkółki juniorów, rozwój. O kurde, Jamie Taylor, on to może być kiedyś naszym bramkarzem w sumie, jak ma taki potencjał. O kurde, ten ma dobry potencjał, on, on będzie u nas gwiazdą, nie? Przysięgam wam, on będzie u nas gwiazdą. Nie wiem skąd oni nagle takie potencjały wzięli, tak szczerze, nie?
Więc już czekajcie chwilę. Dobra, bo zapomniałem, co mam powiedzieć. Dobra, zobacz zaktualizowane raporty yy, Anglii. Czy mamy kogoś? Tutaj jest no, po, talent. Talent z potencjałem na pierwszy skład. On jest warty cztery miliony. Dam go do listy transferowej. Kietach też jest. Tu jest dużo wartych, dużo. Oleksandr Nazarenko. No, też go daję do listy życzeń. No, ale dobra. Eee, on też ma potencjał na pierwszy skład. Głęboki skład, atak. Dobra, na razie tyle, ale najpierw y, ogólnie sprawdźmy sobie budżet transferowy ogólnie na ten sezon, bo tak szczerze to ja nawet nie wiem, jaki my mamy budżet transferowy. Mamy budżetu pięć milionów. Niestety. Dobra, lecimy dalej ogólnie, bo tutaj już nie wiem, ile trwa ta nagrywka, bo nawet nie dostaliśmy zaproszenia na turniej przedsezonowy. Dobra, i ogólnie teraz tak, czy kupuj, kupimy? O, od razu kupimy w sumie tych zawodników, znaczy no jednego na razie, no bo wiecie, on ma, on ma dobry, ale wątpię, żeby ktoś, dobra, na razie go podpiszmy. Podpiszmy go, myślę, że będzie na razie najlepiej, jak Aleksandra Nazarenko podpiszemy, bo on jest wolnym zawodnikiem, o Jezus. Tak. Ważna rola. Okej, zgodził się. cztery lata, spoko. pięć bramek, dwieście siedemdziesiąt. Usuńmy premię, ale tak możemy zostać. No jest fajne, no jest pięknie.
Dobra, mamy go. Aleksandr Nazarenko. Dobra, no on jest dobry w sumie. Mm, jest okej. Na razie ja bym nikogo jeszcze nie kupił, bo znaczy ja go bym kupił, ale on jest wartość mocno ma. Ten ma najmniejszą. I w sumie ja go spróbuję kupić. Z Southampton. Spróbujmy go kupić. Myślę, że jak damy tak trzy, trzy, trzy. O kurde. Przykre, ale go niestety... Wiecie, bo niestety go nie kupimy. Z takiego powodu, że... Po prostu z takiego powodu, że... Przykre, przykre. Dobra, na razie nikogo nie kupujemy, niestety, bo nie mamy tylu pieniędzy. Yy, ale dobra. Dawaj, symulujemy dalej ogólnie. Bo chcemy zobaczyć już dzisiaj w tym pierwszym odcinku chcemy. Chcemy już mieć pierwsze mecze tur- na turnieju przedsezonowym. Jeszcze w tym odcinku rozpoczniemy w sumie sezon. Jakbyśmy chcieli. A myślę, że tak. Dobra, zatrudnijmy pierwszego ogólnie trenera. Budżety tygodniowy pięćset. Dobra, tego bym wziął. Na pomoc pójdzie. Sorry, że tak głośno oddycham, ale już tak mam, pozdro. I też mikrofon. Ogólnie sorry za jakość, ale mi się wydaje, że będzie lepsze, bo jak patrzyłem na nagranie, to była trochę słaba. Dobra, obronę tutaj.
Dobra, na razie tyle, bo no nie stać nas. A my i tak teraz będziemy brali udział w turnieju przedsezonowym. No i oczywiście wybieramy sobie najdroższy z najcięższymi <laughs> rywalami oczywiście. Pierwszym rywalem naszym będzie Real Valladolid. Za siedem dni rozpoczniemy ten mecz w sumie. Sprawdza Tom Watson. Otrzymana oferta za Watsona. No nie będziemy go wypożyczać, bo po prostu no się przyda nam. Więc dobra, pierwszy mecz. Skład, czy sobie zmieniamy kogoś tutaj, czy nie? Mamy młodszego brata Bellinghama! O kurde, ale sorry Bellingham, no. Abdul Samed nam się bardziej przyda. Robert zejdzie za Nazarenko. No i tyle na razie. Znaczy Robert sobie wejdzie za, na ławkę za Watsona w sumie. No i rozpoczynamy ten mecz. Dla mnie ten mecz jest ważny. Też chcę przetestować sobie ten skład.
Liczymy na niezapomniane.
O kurde, dobra, czekajcie, bo już y, słyszę po dźwięku, że bardziej będzie komentatora słychać niż mnie. Więc po prostu głośność komentarza zero. Wszystko po prostu zero. Czekajcie chwilę. Dobra, lecimy mecz. Pierwszy mecz turnieju przedsezonowego. Sprawdzamy nasz skład. Jeżeli na przykład ten mecz byśmy wygrali, no to my musimy też być przyszykowani na ligę, bo, bo w lidze myślę, że mecz otwarcia ligi sobie zagram po prostu, żeby zdobyć te trzy punkty, no bo wiemy, że my nie chcemy po prostu spadku i my wszystko zrobimy bez spadku.
A ogólnie wam powiedzieć, że miałem ogólnie grać tą karierę, po prostu tak o sam, ale pomyślałem, że dobra, nagram odcinek. No i ogólnie dałem, że bez zwolnień będziemy, no bo chcemy jednak, żeby to, co, żeby ta drużyna coś osiągnęła i dałem po prostu bez zwolnień, no bo bez sensu zwolnieniami, wiadomo, żeby było ciekawiej, no ale wiecie, no jednego głupiego y, zadania nie zrobię i już na przykład byłoby zwolnienie, więc wolałem już dać bez zwolnień i trochę przy tym sezonie, przy tej karierze spędzić trochę czasu i, i jakby moim celem najważniejszym jest tym, żeby Sunderland kiedyś wygrał ligę. Jest jeden zero, proszę Państwa! Sunderland, siedemnasta minuta. Pięknie. Tak jest, tak jest. Brawo. Ogólnie jak widzowie to oglądacie, to wiecie pewnie, co to jest M F L, czyli Mestes Fight League, którą robiłem ogólnie przez miesiąc, dwa. Nawet nie, ale ogólnie już to, to nie powróci. No w U F C to symulowałem ogólnie. No i to już raczej nie powróci, bo po prostu usunąłem tą grę. Mogę ją zainstalować, ale po prostu nie kręci mnie już to na razie U F C, żeby grać. Ale może powróci, może nie. Ogólnie, jak chcecie, bo ogólnie mogę zrobić też taki odcinek, że wybieram klub na kole fortuny albo w ankiecie zagłosujecie, jaki klub i na przykład przesymuluję cały sezon, na przykład sezon Premier League czy coś. Znaczy no nie, że będę menadżerem, ale po prostu, że wezmę turniej, stworzę i przesymuluję cały turniej, czy, czy coś, nie? Oj, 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 ale pech. Ale pech. Dobra, na razie jest jeden zero, więc jest dobrze.
Ładnie teraz wyprowadzamy piłkę. Sunderland, Sunderland, nie ma tu nikogo, żeby mógł podać. Czy tam się wystawia już? Jednak nie. Podanie, Rick, Rick! dwa zero, proszę Państwa, ale to dzieje, ale to się dzieje tutaj. Sunderland dwa zero. Ale dobrze, dobrze, Rick, pięknie, na razie dwa zero. No i moim zdaniem już chyba mogę dać szybką symulację, bo bez sensu, żebym to grał. Więc dajemy szybko symuluj do końca i trzy zero. Nazarenko strzela bramkę jeszcze w pięćdziesiątej którejś minucie. I jest, no jest po prostu wygrana, my się z tego cieszymy. Następny mecz mamy z Heidenheimem. Tu damy po prostu szybką symulację. Wybierz, wyświetl analizę przeciwnika. Oczywiście grają jednym napastnikiem, czterech obrońców. Styl w obronie oni mają. Ostatnie pięć meczów przegrane. Dobra, to po prostu myślę, że Sunderland takim składem jak wcześniej wyjdzie. Znaczy, nie, że jak wcześniej, ale po prostu Bellingham wejdzie i zobaczymy, czy odniesiemy drugą wygraną w tym turnieju. Niestety przegrywamy trzy do dwóch z Heidenheimem. Czy jakoś tak. Niestety przegrywamy. No przykre, bardzo przykre. Przykre bardzo. I trzeci mecz mamy z Wenecją, który chciałbym zagrać, ale to już nie w tym odcinku, tylko w następnym, który pojawi się. Nagrywam ten film w poniedziałek, wrzucę go w środę lub czwartek, lub nawet w, no w środę raczej, to następny odcinek pojawi się w sobotę o godzinie szesnastej zero zero, a jak się nie pojawi, to po prostu wrzucę na społeczność, czemu go nie ma, więc ja chciałbym wam podziękować za ten odcinek, za ten spędzony na razie kilka minut. No i co, widzimy się w następnym odcinku z kariery Sunderlandu. Siemano!